No nie, co jest? 4 fury.
Jedzie kolejna.
Pod pazuchą. <laughs> Rzuciłem tableta, widziałeś to i się wybuchło.
Widziałem.
Ej, nie podoba mi się to, co się dzieje na ulicy.
Słucham cię.
<laughs> Czekaj, czekaj.
Maciek, chodź! Szybko! Szybko, chodź!
<laughs> Zjem to.
Scooby-Doo przyjechał, wsiadam! Dobra, cinaj.
O!
No nie, to nigdy nie jest dobry wybór.
<laughs> Nie, nie.
Dobra, że...
Halo, Krystian.
Maciek! Maciek, schowałem się przed starym.
O kurde, ale musisz wyjść, bo musiałem ci coś powiedzieć, szybko. Krystian, wyjdź tam to.
Dobra.
O, ja się dowiedziałem, że Scooby-Doo podjedzie pod naszą chatę. Normalnie.
Scooby-Doo? Ty, Maciek, ale musisz chodź, musimy ci dać, włożyć ci w dupę jakieś warzywo, bo stajesz się powoli Chińczykiem.
No. <laughs> Zjem to.
Dobra, cinaj.
O!
No nie, to nigdy nie jest dobry wybór.
<laughs> Nie, nie, nie.
Dobra, dobrze się nie wyszło.
Znajdź mi banana! Banana, zatkaj to, zatkaj to!
Czekaj, <laughs> chciałem.
<laughs>
Gruszka może być?
Może być gruszka, też jest w porządku.
Gruszkę mam. Mam gruszkę, biegnę do ciebie, Maciek! Pomóc.
Owoc to owoc.
Dobra, jestem.
<laughs>
Jezu. A, poczekaj. Masz, Maciek.
O własne gówno się przewraca.
Masz gruszkę, bierz gruszkę.
To już się tak?
Cinaj.
A, dziękuję, ty to jesteś w porządku.
Nice, dobra. Teraz. <laughs> Teraz czas na misję. Czas iść.
No, Scooby-Doo, where are you będzie, no?
Po, wiesz co? Scooby-Doo to tam Scooby-Doo. Scooby chrupki czas za...
<laughs> Ty, no właśnie, ty, Scooby chrupki musimy mi dać, żeby go chyba przekupić.
Jak gdy kradnę Scooby chrupki.
O, ej, fura pali się. <laughs> Płonąca.
Jaka fura się pali?
No ja tak przyjechała taka jedna.
Maciek, musimy cię wysłać.
Ej, może nóżkę musisz wystawić kolanko, to się zatrzyma.
Tutaj. Dobrze. <clears throat> Ja wystawiam nóżkę, a ty wchodzisz do tego.
<laughs> Jestem.
Halo, nóżkę wystawiam.
<laughs> Dobra, ja się schowałem.
Chce ktoś Maciusia ukraść przypadkiem?
<laughs> Krystianka, przecież jesteś Krystianek, przecież masz obrożę, masz napisane jak masz na imię.
Ja pozwolę. Sam masz obrożę. <laughs> Jaką obrożę?
<laughs> O.
Z czemu wyskoczyłeś?
No bo nikt się nie zatrzymuje, słabo działasz.
Dobra, ja ci pomogę, nie ma problemu. Ja zablokuję ruch, żeby ktoś mógł cię ukraść.
O nie.
Żaden problem, proszę bardzo. Myślisz, że sobie nie poradzę?
Na drodze nikt się nie pojawia. Co tam kombinujesz? <laughs> Ja się chowam dla bezpieczeństwa mojego.
A!
Aż próbuj na drogę, zobaczymy, czy nie zatrzymasz samochodu.
Właśnie próbuję.
A możesz podskoczyć? Aha.
O, fuck!
A, nie!
<laughs>
<clears throat> Ogarniasz tą maszynę? <laughs> Uciekamy.
Ty no, nie specjalnie jestem najlepszym kosi...
Dobra.
O!
O, udało ci się.
O!
Ja się schowam dla bezpieczeństwa, żeby mnie nie wciągnęło.
O! O!
Dobra, sprawdzimy.
Dobra, w drugą? W drugą stronę teraz.
Uwaga, testujemy.
Dobra, jadę na zielonego jak coś.
Okej, okej. O.
O, pijany kierowca!
Ty, to hot dog jechał z obcym. Gdzie jest Scooby-Dooby-Doo?
<laughs> Scooby-Doo spierdala tu.
Gdzie on jest? Gdzie jest ten gówno wóz?
No nie wiem właśnie.
No jak go przywołać? Poczekaj, ja wiem! Co jest?
Maciek!
Co ty tam robisz?
Maciek!
Nie!
Pomóż mi! To wyszło spod panowania!
Musisz, <laughs> musisz podskoczyć!
Maciek!
Podskocz! Podskocz!
Maciek!
Mówię ci!
Po co mam skakać?
Bo to Alt F4!
Wytłumacz mi!
Alt F4!
O, dobra.
<laughs> Krystian, wiesz o... A, przepisy ruchu drogowego, nie!
O, Kilka samochodów się zablokowało ogólnie.
Czekaj.
Nie wiem, czy ktoś cię ukradnie w dniu dzisiejszym.
No nie, co jest? 4 fury.
No, jedzie kolejna.
Pod pazuchą. <laughs> Rzuciłem tableta, widziałeś to i się wybuchło.
Widziałem, widziałem. <laughs> Teraz drugi. Maciek! Maciek!
<laughs> Oła, potrącił mnie.
Uciekaj, Maciek!
Myślisz, że odszkodowanie dostanę?
Dobra, kradniemy tą furę. Kradniemy ją. O nie, odjechał!
O.
Prawie ci przejechał i odjechał, ty!
A, no nie!
<laughs> Maciek! Gdzie jesteś, Maciek?
Ja nie żyję. Krystian, Krystian, bo to nowy dzień.
Co?
Słuchaj, wiem jak Scooby-Doo ten namówić na to, żeby przyjechał do nas.
No. Słucham cię.
Słuchaj, musimy powtórzyć wszystkie czynności z pierwszego dnia.
Zdradź mi ten sekret.
Rozumiesz? Czyli musimy szybko tędy skakać za mną.
O.
Do boju.
Dobra, dobra. Czekaj, pomogę ci.
Pyk, przez szybę. Tylko rozbij szybę.
Pomogłem ci.
<laughs> Dobra. Zeskocz na dół.
O, fuck. Ha!
No, próbuj.
Ha!
Dobra, super. Dobra, na dynię.
A, jestem.
Okej.
Dobra. Teraz szybko jeździmy na tym.
Musimy się pobujać dwa razy do przodku i do tyłu, no. Najpierw pobujamy się i skoczymy na drzewko.
Dobra, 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 nie ma problemu.
Za drzewko, za drzewko, to było ważne. Bo on musi nas widzieć z kosmosu już.
Dobra, za drzewko.
No.
Dobra, nie ma problemu.
Buju, buju.
Ha! O fuck.
Buju, buju. <laughs> No dobra, dobra, mi się, a odbiłem się od strefy, dobra, nice.
Liczy się? Dobra, ale tobie się udało, dobrze, dobrze.
Dobra, jest. Myślisz, że tu mogę wskoczyć?
Dalej musimy spaść z zjeżdżalni.
Tak, zjeżdżalni teraz. <laughs> Jak tak dalej, tak?
<laughs> Spadłem.
No mało, mało, czekaj, już biegnę. <laughs> Biegnij bokiem, żeby copyrighty nie wleciały.
Teraz te...
<laughs>
<laughs> Dobra, już.
Dobra, i skaczę i ała, no to było słabe.
Jestem. Dobra, ja wskoczyłem dalej, spokojnie, ja nadrobiłem tym razem.
Dobra, ale to by się udało, dobra. Teraz tą stroną musimy wskoczyć na fontannę.
Dobra. Ty, no ja se tak nie skoczę trochę.
Czekaj. Dobra, tyłem skoczę, trudno. Mam nadzieję, że się uda.
Skacz tyłem, dasz radę.
<laughs> Wow, udało się!
Dobra, ja zabrałem za ciebie.
Dobra.
I hop! O kurde!
O, gdzie ty jesteś?
<laughs> Na samym końcu fontanny.
<laughs> Dobra, super.
Tutaj. Tu jestem.
Poczekaj. I Scooby-Doo przyjechał?
Nie, nie ma jeszcze nikogo.
Ej, a jak ten drugi miał Shaggy? Jak ten drugi Shaggy miał na imię?
No Shaggy, tak?
A, no, chciałem cię wziąć, wiesz. <laughs> Podwyka. Dobra, ja zamówienie zrobię też. Trąbki.
Gdzie są trąbki, dąbki? Dobra, czas używać szybkich rąk.
Kupujemy wszystko, ile się da. <laughs>
Dobra, wydawaj cały tego kredyt starego.
Ej, ja mam 30 FPS-ów.
O-o.
30?
Ja...
Mi się wydaje, że to tryb JPG zaraz wchodzi.
No chyba JPG wleciało.
<laughs> Dobra, i co, teraz mówisz muzycznie go wzywamy, tak?
Ta. On zareagował na pewne dźwięki.
Ty, jeszcze jedzie jeden karton jak coś.
Łap tę trąbkę.
Trąbek. I co teraz?
Trzeba zagrać. Ja swoją symfonię.
Na nerwach? Dobra. Dobra. Nie działa.
Tu, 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 tu. Nie działa!
Maciek! Szybkie podanie! Hop!
O, pomyślałeś o mnie, dziękuję.
Pomyślałem o tobie, aż zbiłeś rybę.
Ej, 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 nie podoba mi się to, co się dzieje na ulicy.
Słucham cię. Co się...
<laughs>
Czemu wszystkie samochody się... Co się dzieje tam na końcu?
Ale zobacz, jak jeżdżą szybko, no.
<laughs> Czemu wszystkie samochody się palą praktycznie?
No, no, no.
What the fuck?
Bo one jeżdżą za szybko, o to chodzi.
O Jezus, uważaj, uważaj.
O kurde.
Chryste.
Ty, tak gorąco się robi, że jak przejeżdżałem obok mnie, to się robię czerwony.
No.
<laughs> O.
Jesteś tak czerwony jak to jabłko. <laughs>
Jabłuszko. Ej, Scooby-Doo, where are you?
Ja teraz jak pół tego jabłuszka.
<laughs>
Myślisz, że Scooby-Doo do nas przyjedzie?
Wiesz co, mi się wydaje, że muszę zaśpiewać chyba Scooby-Doo piosenkę. Scooby-Doo, where are you? Come here, <laughs> 'cause we have a crazy plan. Scooby-Doo, where are you?
Crazy plan.
Come back here and <laughs> we need your help. <laughs> For a Scooby-Doo rides.
Chwila, chwila, ale Scooby-Doo, nie?
<laughs> Inio?
To śpiewasz po polsku czy po angielsku?
No? Chyba po angielsku. <laughs>
Chyba, aha, czy nie jesteś pewien swojej wersji, tak?
No bo po polsku, gdzie jesteś, Scooby-Doo?
Rozumiem. A, gdzie jesteś?
Przybądź tu, bo mamy plan szalony.
A, widzisz, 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 gdzie jesteś.
<laughs> Gdzie jesteś, Scooby-Doo?
Szalony.
Wracaj tu, potrzebna nam twoja pomoc.
To jedzie Scooby-Doo! Maciek!
A, pojechał, ty, zatrzymał się!
Scooby-Doo przyjechał!
Działała piosenka, to przez piosenkę, czekaj, czekaj, czekaj.
Wow! Maciek, chodź! Szybko, szybko, chodź!
<laughs> Scooby-Doo, a, sam odjechałeś!
Scooby-Doo przyjechał, wsiadamy!
Sam odjechałeś, nie!
Co? <laughs> Ja...
Co się stało?
Wiesz, co się stało?
Nie.
Ukradli mnie, porwali mnie, a teraz mam kamerę na ciebie. <laughs> Nic się więcej nie stało tak naprawdę.
<laughs> Ej, no nie, ale...
Czyli Scooby-Doo chciał nas tak naprawdę oskamować na Scooby chrupki i chciał nas porwać.
O nie, ale zobacz, że podziałała piosenka.
A w środku... Wiesz, kto jeszcze siedział w środku?
Kto?
W środku siedział jeszcze młody stary.
Shaggy? O.
No, młody stary.
I co on chciał od ciebie?
Nie mam pojęcia, co chciał, <laughs> ale złapał mnie za pieluchę i wciągnął do środka.
O.
I mnie nie było i do widzenia, dziękuję serdecznie. Tak się skończył mój żywot właśnie i zabawa ze Scooby-Doo.
<laughs> No to papa.
Nigdy nie wsiadajcie do vanów ze Scooby-Doo. To jest jedyne, co można zrobić.
Papa. Tak, papa. <laughs>